Jako Bogu narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś pocieszymy. Naprzód tedy niechaj wszędy zabrzmi świat wesołości, że posłany nam jest dany Emanuel w niskości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego tedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie,
Pasterze,
Bóg się wam rodzi.
Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem Pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany, na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twej Bóg zaczął królować. Głos Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmicie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga.
Oto Słowo Boże.
Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Pan króluje, wesel się ziemią, radujcie się liczne wyspy. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa, a wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził. Światło wschodzi dla sprawiedliwego i radość dla ludzi prawego serca. Radujcie się w Panu sprawiedliwi i sławcie Jego święte imię. Światło zabłyśnie, bo Pan się narodził.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców naszych przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. On o tyle stał się większy od aniołów, o ile odziedziczył dostojniejsze od nich imię, do którego bowiem z aniołów powiedział Bóg kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, ja cię dziś zrodziłem. I znowu, ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. A skoro ponownie wprowadzi pierworodnego na świat, powie: niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży.
Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie. Lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, który, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie.
Do szopy, bo tam cud, Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Padnijmy na kolana, to dziecię, to nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie aniołowie, pasterze grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nie dzieje się nic. W nim ukryte jest życie, nasze życie znajduje się w nim. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy. Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, Skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będziemy widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za mirrę miłość na dowód tego, że Go nad wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Przyjmij, Jezu, na kolędę te nasze dary. Przyjmij serca, dusze nasze za swe ofiary, byśmy kiedyś w niebie mogli posiąść Ciebie, mogli posiąść Ciebie na wieki wieków. Byśmy kiedyś w niebie mogli posiąść Ciebie, posiąść mogli Ciebie na wieki wieków.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. A Matka święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka Nad dzieciątka swe. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni z anielskim postępieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win.